Dziękuję, to o wiele za mało.
Ja tylko naprawiłem błąd i cześć.
Jak odzyskałeś dom od banku?
Kupiłem bank.
Cały bank?
Jakoś tak odruchowo, nie wiem.
Co?
To jest najgorsza robota w kryminalistyce, ale zawsze to pierwszy krok. Tak. Znajomy dał mi rekomendację.
I to jest taka praca, praca?
Praca, praca.
No to nieźle.
Mrok. Ten prawdziwy mrok to nie brak światła. To przekonanie, że światło nigdy nie wróci.
Pewnie ze 40-50 metrów.
Przypuszczam.
Wielki okrągły stół. 6 krzeseł. O tam.
Kiedyś może więcej.
Może więcej.
Lecz światło zawsze powraca, by pokazać nam to, co znamy. Dom, rodzinę i to, co jest całkiem nowe lub zostało zapomniane. Pokazuje nowe możliwości i zachęca nas, by je wykorzystać.
Tak, i Jerry Monasco to wymyślił. Wie pani, on zrobił Bilbao 2 lata temu. Wszystko jest na melinie w Croydon.
No i Belk.
A, właśnie.
Tym razem światło padło na bohaterów, którzy wyszli z cienia, by powiedzieć nam, że już nigdy nie będziemy sami. Nasz mrok był nieprzenikniony i zdawał się pochłaniać wszelką nadzieję. Lecz owi bohaterowie przypomnieli nam, że nadzieja jest prawdziwa, że można ją zobaczyć. Wystarczy tylko spojrzeć w niebo.